Jeśli nie wiesz, co się dzieje, krótko mówiąc, dzieje się chaos. Zaginiona przed laty Bella Ćwir wróciła właśnie do Miłowa i wszystko z pozoru jest ładnie pięknie, ale czy na pewno? Pierwszą rodziną, którą dziś odwiedzimy, jest państwo Lotario, czyli córka Belli, która wyszła za kochanka Belli. O ich romansie dowiedziała się bardzo niedawno i krótko mówiąc jest w szoku i jest wściekła na Dona. Ale urodziły im się też niedawno dzieci, więc wspólnie postanowili, że póki dzieci trochę nie wyrosną, to będą próbowali żyć ze sobą w zgodzie i tolerować siebie nawzajem. Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Dobra, mamy do zagrania dwa dni u Lotariów, dwa dni u Tatiany i jeden dzień u Ćwirów. Zacznijmy może tutaj, bo Mortimer chciał wnuki poznać, więc musimy go zaprosić chyba. Dzisiaj ona ma prackę, więc też sobie pójdzie do pracy, bo Don zostaje z dziećmi. Zobaczymy, jak to się skończy. Tak, i tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, coś tutaj może zacząć pękać, coś, jakieś konflikty się mogą zacząć jeszcze większe niż są tworzyć, bo jednak trudna to jest sytuacja, przypuszczam, dla obu stron, no. To co, może zaprosisz tego swojego ojca, żeby <laughs> poznał twoje, twoje dzieci? Całą rodzinę możesz w sumie zaprosić. Co ja tutaj zrobiłam z tym ręcznikiem? Aha, tak go przywiesiłam do okna jakby. Bardzo wyjątkowe rozwiązanie. Czemu ty podglądasz sąsiadki? Don, kurde. Jakiś puszek tu przyszedł. O. No, te dzieci są w jakimś kiepskim humorze, ale ty się nawet nie umiesz dziećmi zajmować, więc nie będziesz wiedział, co im trzeba. W ogóle nie wiem, czy je postarzyć dzisiaj jeszcze, czy na przykład jutro rano, może lepiej jutro rano po prostu, bo nie lubię jakoś, żeby te dzieci jakoś tak bardzo długo żyły. Teoretycznie dniowo na to samo wyjdzie, czy ich postarzę dzisiaj po osiemnastej, czy jutro rano, ale mimo wszystko. O, był dźwięk awansu. O, i jest awans, nieźle. Jesteś panią rektor, to fajnie. <laughs> Mortimer tutaj, kurde, kolejnego kielona wali. <gasps> Komputer nam zepsuli, ja nie mogę. Ja ile masz majsterkowania? Nie masz... Nie, no masz trochę. Weź jeszcze jeden poziom sobie podciągnij i możesz próbować komputer coś ten teges. Pa, spadaj, monitor, kurde, go chciałam nazwać. Tak, monitor Ćwir, mój ulubiony sim. No, bez problemu chyba. Kassandra ma dzisiaj wolne, a ona co, kurde, w środku nocy pracuje? O co chodzi? Bo jeśli tak, to jeszcze bardziej to nie brzmi jak rektor. Nie! Co to jest? Już jest szósta? Ja nie mogę i w Simsach, i w prawdziwym życiu sobie rozwaliłam moją regularność spania. Nie, to idź tutaj spać sobie szybciutko. Weźcie te dzieci postaszcie. Grow up baby. No i polecimy. Nie wiem, kto był pierwszy z nich. No i co? No i jajco. Dalej go postarz. Nie, resetujesz się, to może jakiś, jakiś błąd wyskakuje. No super, fajnie. Wiecie, bo ja instalowałam ostatnio moda jakiegoś takiego właśnie o postarzeniu niemowląt, więc może to jest wina tego właśnie.
Dobra, wywaliłam tego moda. Z tego, co wyczytałam w komentarzach, to to jest po prostu kwestia tego, że jak się właśnie przez jakiegoś Simblendera i tak dalej postarza te dzieci, to wtedy to nie działa. I dlatego niestety musiałam się pozbyć tego moda. Dobra, to podejdź, podejdź tutaj do jakiegoś lustra czy coś. Zobaczymy, jak wyglądają. Ale słodziak! Dobra, jaka tobie fryzurka? Duż, dużego wyboru nie ma, weźmy po prostu taką zwykłą. Ale tak mi idealnie pasuje do swojego imienia, naprawdę. Ariadna tak samo, kurczę. Kurde, oni nawet nie mają czasu się kłócić, Cassandra i Don. Bo tutaj, kurde, naprawdę te bliźniaki to jest, to jest masa roboty. Cassandra, proszę cię. Kurde, matko, jaki tu jest syf. Jednak dzieci w dwójce i trójce to jest, to jest coś. Dobra, wstawajcie teraz, bo teraz dzieci już są do uczenia. Może zdążysz nawet ją tutaj na nocnik posadzić. Oboje, kurde, już mają dosyć tych dzieci, mam wrażenie. Nawet Cassandra, która jest rodzinna. No i kurde, nic się nie wydarzyło, tylko nad dziećmi się pastwili przez cały odcinek. A ta by jeszcze chciała kolejne, nie? Fajnie. O, jesień się zaczęła. Dobra, dobra, jest siódma. Idziemy może, nie wiem, do Tatiany, powiedzmy. Druga rodzina dzisiaj to cudowna kosmitka Tatiana Mrówka. Pomogła ona Belli wrócić do Miłowa i sama poszukuje tutaj jakiegoś lepszego życia. Niestety Bella zostawiła ją samą z rachunkami do spłacenia, a Tatiana nie ma jeszcze żadnego dobrego źródła zarobku. Ale to jest pomysłowa dziewczyna, więc na pewno sobie poradzi. Tatianę biedną, mam wrażenie, że Bella zostawiła trochę na własną rękę z siedemdziesięcioma pięcioma simoleonami i no i radź sobie sama, kurczę, co jest trochę niemiłe z jej strony. Bardzo mi do niej pasuje, żebym dodała do tego otoczenia przedmieście, bo ona jest przyjemnościowa, chciałaby pewnie sobie poimprezować, plus miastowi z przedmieścia są ładni w sumie moim zdaniem. No wypełniaj to, kurde. No nie, jakoś towarzystwo musi, musisz sobie podnieść, kurczę. Możesz w ogóle jeszcze posprzedawać te prezenty za randki, bo to po co to komu? I dzięki temu masz pieniądze na rachunki, albo nie. O nie, a co to? Czyżby to było nagrywanie tego samego odcinka Miłowa kilka tygodni później? Dzisiaj jestem trochę w martwym nastroju, ale też trochę w gadatliwym. W martwym, ponieważ wczoraj jak miałam iść spać, to zobaczyłam, że sobie na suficie w moim pokoju radośnie siedzi taki dosyć duży pająk. I jakby to nie był jakiś straszny pająk, to był taki zwykły, miły, przyjazny pająk typu tatuś, długie nóżki, ale jednak fobie są dziwne i fobie są nieracjonalne, więc skończyło się na tym, że spałam sobie w panice, nawet nie wiedziałam, że można spać w panice, a jednak, no ale jestem jednocześnie w dosyć gadatliwym nastroju, bo, no bo mogę nareszcie sobie nagrywać coś tam, a się ostatnio pasjonuję wieloma rzeczami nowymi, a jakby uświadomiłam sobie przez te trzy lata robienia YouTube'a, że prawie cztery już, kurde, niedługo, a, że jak mam coś, co mnie pasjonuje, ale absolutnie żadnego z moich znajomych to nie pasjonuje, to mogę o tym porozmawiać po prostu na YouTubie, bo ktoś się, kurde, znajdzie, kogo kręci ta sama rzecz.
I miło, to jest, to jest bardzo miłe uczucie, mieć się komu jakby wygadać, nawet jeśli to są jacyś tacy niezidentyfikowani ludzie przez internet. No, więc co się ostatnio działo? Po pierwsze, zaczęłam budować y, miasteczko uniwersyteckie do tego, do Miłowa właśnie. Mam nadzieję, że do tego czasu, aż właśnie Angelika, Liliana i ci wszyscy przyjdą, to zdążę chociażby same skorupki tych niektórych budynków już mieć gotowe. I no i akademiki oczywiście, żeby chociaż, chociaż wyglądało jakoś ładnie. Nie muszą być wszystkie jakby budynki funkcjonalne, bo jednak y, to, co ja robię teraz, to jest dosyć, no, no dosyć potężny projekt, no. Kurde, jak ta Tatiana może zarabiać pieniądze, bo to jest naprawdę... No, więc na razie zbudowałam tylko wydział biologii, przynajmniej na ten moment, gdy to nagrywam. Marysia! No i tutaj jest, przyszła do nas sprawdzić, jak nielegalnie płacimy, a raczej nie płacimy rachunków. O, bryluj towarzysko, dodawaj, dawaj. Co tu jest? O, tak, pieniądze, dziękuję, proszę pana za pieniądze. <gasps> Kot nam zniszczył nasze jedyne krzesło. A my mu zaufaliśmy, kurde. No i teraz gdzie my... Ale chodź... Nie, no przecież co ja robię? Dostaliśmy osiem tysięcy od gościa, więc... Nie, no nie wiem, o, to ma fajny komfort i ono jest ładne, tylko nie wtedy, kiedy postawimy je do ściany. No więc wracając do moich zainteresowań, o których nie mogę rozmawiać ze swoimi znajomymi, bo ich to nie obchodzi, to zaczęłam grać w parę gier właśnie w ostatnich miesiącach. Po pierwsze My Time at Portia, która jest bardzo miła, ale jednocześnie mój komputer płonie, jak w nią gram, więc no. Ale tak, jeśli was interesuje, kogo próbuję poślubić, to jest to ten facet niedźwiedź. Takie są moje preferencje wobec ludzi. Muszą być niedźwiedziami. Let's go. Mam wysokie standardy. No i super, świetnie. Chociaż może, może to by połączyć trochę z tym rapowaniem za napiwki. Z tym butikiem to już mam złe wspomnienia, ale idźmy tam. <laughs> Co ty chcesz? No zostaw mnie, zostawiłaś mnie, kurde, w finansowej dupie, a teraz no podziwia mnie. Dobra, tutaj Tatianie chyba możemy kupić prawilne łóżko. Nie musisz się w ogóle już ukrywać tak naprawdę. No, kolejną grą, w którą zaczęłam grać, to jest Ace Attorney. I jakby przez długi czas się chroniłam, o, ona ma już pracę. Przez długi czas się chroniłam przed tą grą, bo myślałam, że to jest tylko nudna gra o prawnikach, ale <laughs> ta gra jest tak głupia, w sensie pozytywnym głupia, że <laughs> bardzo przyjemnie się w nią gra, mimo że to jest nudna gra o prawnikach. Ile ona w tej pracy jest? Dosyć długo? Nie, no pięć godzin tylko. Ona z Bellą w ogóle pracuje, bo Bella chyba jest na tym samym stanowisku. Kolejną grą, w którą zaczęłam grać parę dni temu dosłownie, to jest Celeste. I też się, też się długo broniłam, bo jakby mówiłam sobie, że nie, nie lubię platformówek, platformówki są wkurzające. I jakby nadal się trzymam tej opinii, ale Celeste jest tak dobra, że nawet jak mnie wkurza w cholerę, to i tak polecam. W ogóle żałuję, że nie zrobiłam z Tatiany faceta, bo jakby teraz jak patrzę w Miłowie na singli, jakby jakie mi single zostały, to to są w dużej mierze kobiety i jakby nie mam nic przeciwko zrobieniu jakichś tam radosnych, safickich związków, ale Ale brakuje chłopów trochę, no. No patrzysz się w kamerę, kurde. Ona mo- może zdjąć w sumie tą swoją, to swoje przebranie. Dobra, może na razie się zdecydowałam na coś takiego. Lubię dawać moim kosmitom takie trochę bardziej mocniejsze stylówy i jakieś właśnie malunki twarzy i tak dalej. Co nie zmienia faktu, że nadal zostaniesz w tym januszowym stroju. Ach, koszulki polo. Mm. Tak, to tyle u Tatiany. I teraz tylko chyba jeden dzień u ćwirów został, nie? Ostatnia na dziś rodzina to Ćwirowie, czyli Bella we własnej osobie, która właśnie wróciła do swojego męża Mortimera i syna Aleksandra. I tak jak wcześniej mówiłam, z pozoru jest ładnie, pięknie, ale zarówno Bella, jak i Mortimer przez te kilka lat, jak jej nie było, romansowali sobie z innymi ludźmi. Na razie oboje starają się zataić ten fakt, ale czy im się to uda? Dzień dobry, oczywiście klasycznie nagrywam ten segment dwa miesiące po poprzednim segmencie. Nie no, miałam ciężkich ostatnich parę tygodni i dużo bardzo na głowie. Tak, w tym odcinku bym chciała, żeby był ślubiks Mortimera i Belli. No raczej będzie jakaś taka prywatna uroczystość dla rodziny tylko. W ogóle mam gardziołko zdarte, więc sorki. No w ogóle Mortimerowi właśnie zamierzam dać aparaty słuchowe, bo jakby uznałam, że zacznę to robić w przypadku głównie starszych simów, ale też nie tylko. Nie wchodząc w jakąś prywatę, ale mój kierunek na studiach jest dosyć mocno związany z aparatami, więc chciałabym może dodawać te aparaty, żeby trochę jakby znormalizować ich noszenie, że tak powiem. No i Mortimer tutaj jest idealnym kandydatem moim zdaniem. Pobrałam sobie w ogóle dużo rzeczy w międzyczasie, w sensie no jak na mnie dużo, bo ja rzadko kiedy pobieram, no ale więcej pobierałam niż grałam w tę grę, kurde. Och tak, zła Dina Caliente. Możemy z nią walczyć. O, no, no cóż. W ogóle obwieszczenie. Pracuję nad teledyskiem simowym i jakby to brzmi jak bardzo martwy pomysł. One już od dziesięciu lat są niepopularne, ale tak wpadłam na pomysł, żeby zrobić teledysk do piosenki Nie mówimy o Brunie, tylko że zamiast Bruna jest Bella Ćwir. I <laughs> jak to wyjdzie, to pewnie wstawię link gdzieś na kanał, bo ja to chyba wrzucę na swój martwy angielski kanał, ale tak, tak mnie, wiecie co, natchnienie po prostu wzięło w pewnym momencie i prawdopodobnie nie spocznę, póki nie zrobię tego teledysku. Będzie mi przez resztę życia siedział gdzieś tam z tyłu głowy. W ogóle drażni mnie tylko w tych aparatach słuchowych, że one są w różnych takich naturalnych kolorach, w sensie skóry, ale nie ma kosmicznego, a ja akurat, no, kosmitów mam dosyć sporo w swoich rozgrywkach, więc muszę czegoś innego też poszukać pewnie. Co tu się stało? Excuse me? Huh?
Psy się dupami zrosły, kurde. No to fajna, fajna gra. Polecam. Biją się, no i miały mieć dzieci, a się biją. Chociaż, nie wiem, one są w ciąży? Tak mi się wydawało, że one były, ale jakby nie pamiętam. I się lubią w ogóle. Lubią się, a biją się, więc jakby co? W temacie bicia się pracuję jeszcze nad filmem Aleksander Proszę Cię, w którym robię taki bracket, tournament tak zwany i biorę wszystkich, dosłownie wszystkich grywalnych simów i oni się biją. I patrzymy, kto będzie zwycięzcą tego bicia się. No i właśnie nad tym pracuję i zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie. Na razie jest mocno przewidywalnie, bo tam parę jakby grup w eliminacjach grupowych już zrobiłam, ale, ale zachęcam do obejrzenia, jak wyjdzie. O, Bella wróciła, możemy robić ślub. Kogo zaprosimy tylko? To jest pytanie. No Kasandrę chyba, nie? Tylko Kasandrę z rodziną najlepiej, ale może ty nie zapraszaj, bo ona jest na ciebie wściekła aktualnie. Okej, to ja kupię tą matę może tutaj po prostu gdzieś przed domem. Emocje jak na grzybach. No, więc jest oficjalne zjednoczenie na nowo rodziny Ćwir. No i tutaj chcą porobić rzeczy, więc jakby okej. Aleksander mógłby sobie kurde kogoś znaleźć, nie? Ale nie wiem w jaki sposób. Kogo ty znasz w ogóle? Niewiele osób. Dorotę Obrus. Okej. Namaluj własny obrazek, zobaczę, jakie mam zdjęcia tutaj wklejone. A no tak, to do czego to było? Do filmu chyba o otoczeniach. Nie mam nic ciekawszego poza tym. Dajemy Bella, narysuje Bellę jeszcze taką, <laughs> taką memicznie wklęsłą. O, Aleksander chciałby skrzynkę kwiatową. Mi to tak jakby trochę do niego pasuje, jeśli mam być szczera, żeby on jakby po odziedziczeniu tej fortuny wziął ją w cholerę, po prostu jakby wyprowadził się gdzieś do jakiejś chatki na zadupiu, z daleka od ludzi i tam sobie jakieś kwiatki robił. To, to mi pasuje do niego, no. Możemy mu kupić w sumie, nie? To nie tak, że oni muszą być jacyś oszczędni i wydawać rozsądnie pieniądze. No, to, to, to w sumie na tyle z tego odcinka. Jakby nie był on jakiś bogaty w wydarzenia, ale trochę poruszyłam tę historię Miłowa dalej. Lepsze to niż nic. Ale już, już mam dosyć ćwirów na razie i ro- rodzin powiązanych z ćwirami i cieszę się, że w następnych odcinkach obejdziemy sobie resztę Miłowa. Ale na razie, pa pa.